Witamy na stacji pakowniczej Venlo. W naszej hali pakowniczej o wielkości trzech i pół tysiąca metrów kwadratowych mamy możliwość robienia różnorodnych opakowań dla warzyw, owoców i cytrusów. Na początku każdego dnia pracy wchodzisz do środka poprzez wejście dla personelu. Przed rozpoczęciem pracy należy, zgodnie z regulaminem, przebrać się w odzież roboczą. W recepcji wiszą fartuchy robocze, które powinieneś nosić przez cały dzień pracy. Obok tego obowiązkowo powinieneś nosić siatkę na włosy. Również obowiązuje używanie butów roboczych. O buty musisz zatroszczyć się sam lub załatwić poprzez biuro pośrednictwa pracy. Na stacji pakowniczej mamy do czynienia z artykułami spożywczymi. Dlatego musimy zwracać szczególną uwagę na naszą higienę. Nie tylko należy nosić odzież roboczą i buty ochronne, ale również dbać o ich czystość. Odzież prywatną można zostawiać w szafkach. W czasie pracy zabrania się nosić biżuterii oraz zegarków. Należy zatroszczyć się o czystość rąk oraz głowy. Przed rozpoczęciem sortowania i pakowania musisz się umyć w pomieszczeniu do tego celu przeznaczonym. Również po każdej przerwie i korzystaniu z toalety należy dobrze umyć ręce. W czasie pracy możesz używać rękawiczek. Ważne, aby po każdej przerwie i korzystaniu z toalety dokładnie umyć rękawiczki lub założyć nową parę. W czasie przerwy możesz jeść i pić w kantynie. Na hali produkcyjnej i we wszystkich innych pomieszczeniach nie można palić i jeść. Zakaz palenia papierosów dotyczy całego terenu, również na zewnątrz. Do tego celu mamy pomieszczenie dla palaczy. Na początku każdego dnia pracy otrzymasz wiadomość, na jakim wydziale stacji pakowniczej będziesz w tym dniu pracować. Na hali produkcyjnej mamy siedem wydziałów. Na każdym wydziale znajduje się kilka maszyn, do których możesz zostać przydzielony. Mamy następujące wydziały. Pierwszy wydział to wydział stoły produkcyjne. Drugi wydział to maszyny do papryki. Ten dzieli się na podwydziały. Papryka jeden, papryka dwa, papryka trzy, papryka cztery, papryka pięć. Wydział trzeci to maszyny do pomidorów. Ten dzieli się na podwydziały pomidory jeden, pomidory dwa, pomidory trzy i pomidory cztery.
Wydział czwarty to sealer ogórków. Wydział piąty to foodtainer. Wydział szósty to maszyny do siatki, podzielony na podwydziały siatka jeden, siatka dwa i siatka trzy. Na ostatnim wydziale sortuje się odpady. Mamy cztery rodzaje odpadów. Są to karton i papier, warzywa i owoce, miękki plastik, reszta odpadów. Na wyznaczonym wydziale usłyszysz, co masz robić. Pracownicy w czerwonych fartuchach to kierownicy, u których możesz się zameldować. Następnie możesz rozpocząć pracę. Dla lepszej atmosfery w miejscu pracy stworzyliśmy kilka reguł. Oto one. Pracujesz na zmiany. Czas pracy jest elastyczny, ale pryncypialnie ustalony. Od godziny siódmej do godziny dziewiętnastej. Jeżeli zajdzie potrzeba i będziesz chciał wcześniej skończyć pracę, powiadom nas o tym dużo wcześniej poprzez biuro pracy. Aby zabezpieczyć Twój i nasz majątek, na całym terenie pakowni znajdują się kamery. Możesz parkować na przeznaczonym do tego celu miejscu. Znajduje się ono obok naszego budynku. Masz obowiązek legitymowania się. Miej zawsze przy sobie legitymację. Jeżeli pracownik nie trzyma się regulaminu związanego z odzieżą, higieną, jedzeniem i piciem, zostanie on przez nas ostrzeżony. Podczas powtarzania przekroczeń zostanie on ukarany zmniejszeniem wynagrodzenia o cztery godziny pracy. Na Wydziale Administracji Stacji Pakowniczej Venlo leżą ważne dokumenty do wglądu i zapoznania się. Dotyczą one bezpieczeństwa pracy. Pracownicy posiadający z rana więcej niż pół promila alkoholu we krwi zostaną zwolnieni. Jeżeli w czasie pracy zauważysz wady lub uszkodzenia, zamelduj to jak najszybciej u kierownika.
Aby zapobiec wypadkom na parku maszynowym, zrobiliśmy most dla pieszych. Jeżeli chcesz skorzystać z toalety lub idziesz na przerwę, wchodź schodami na most. Podczas przydzielania do nowej maszyny zwracaj uwagę na przejścia, czy nie jedzie jakiś pojazd. W nagłych wypadkach, takich jak na przykład pożar, korzystamy z planu ewakuacyjnego. W takim wypadku opuść budynek według planu drogi ewakuacyjnej. Plan drogi ewakuacyjnej wisi w kilku miejscach w budynku. Jeżeli podczas pracy zrobisz sobie małe rany, skorzystaj z apteczki podręcznej. Jeżeli korzystasz z apteczki, zamelduj to pracodawcy. Bezpieczeństwo pracy jest bardzo ważne. Stacja pakownicza Venlo. Część Erzeugergroßmarkt Weyers G M B H.